Poznam wszelkie techniki przetrwania, jak nauczyć się w takim związku żyć, przetrwać, coś tam swego osiągać, prawda? Oczywiście niektórzy się jeszcze dalej posuwają. Jak nauczyć się manipulować, żeby coś tam swojego osiągać. Jak nauczyć się grać w różne gry, żeby też, prawda, jakąś tam swoją przestrzeń życiową wypracować, na ile się da. No i w ogóle jak sobie radzić z takimi osobami w miarę możliwości, prawda? Na ile nam umiejętności i wyobrażenia pozwolą. I potem to już idzie w tą stronę. Rozumiecie? Człowiek zamiast wychodzić z tego, coraz bardziej uczy się grać, jak być w tym. Uczy się gier, ale w tym. Uczy się mechanizmów różnych przetrwania, ale ciągle w tym, rozumiecie? Nie ma tego elementu wyjścia ponad to. To jest bardzo silna pułapka, w którą wielu, wielu, wielu ludzi naprawdę wpada. Jak tak czasami potem rozmawiam z ludźmi i mówię im, czy się zastanawiali kiedykolwiek nad tym, co zrobić, żeby po prostu wyjść ponad to, a nie uczyć się grać w tym, to patrzą na mnie trochę, jakbym z Marsa przyleciał, prawda? Dopiero jak pierwsze wrażenie minie, to mówią o własnej bezradności, nie? Że nie myśleli w ogóle, bo się czują bezradni, w ogóle sobie wyobrażają, że to jest niemożliwe. Tutaj też warto przypomnieć, wspomnieć o takiej jednej rzeczy. Każdy problem można porównać do pomieszczenia. Każde pomieszczenie ma drzwi. Jeżeli udało się tam wejść, to i uda się stamtąd wyjść. Jeżeli coś jest niemożliwe, to jest niemożliwe w obie strony. Rozumiecie? Jeżeli coś jest ponad miarę, jeżeli drzwi nie da się otworzyć, no to nie moglibyście tam też automatycznie wejść, bo jak się nie da drzwi otworzyć, to się nie da drzwi otworzyć po prostu. I tyle. Wszystko, co mogliście zrobić w jedną stronę, da się odwrócić w drugą, ale trzeba to zrobić.
Mogli nas zamurować w tym pokoju.
No nie.
A ja sobie pomyślałam, że takie drzwi otwierane tylko w jedną stronę.
Od razu sobie pomyślałam, drzwi może nie być. <laughs> Widzisz?
W tych zabawach nie ma drzwi otwieranych w jedną stronę. To są drzwi wahadłowe, tylko od was zależy, w którą stronę pchacie.
No to już sobie wytłumaczyłam. Mm. Nie pod prąd.
No. Są ludzie, którzy chętnie pod prąd pchają takie drzwi. Bardzo chętnie. No ale to już jest wolność Tomku w swoim domku, nie? Jak?
Dziękuję.
Proszę?
Dziękuję. Od dziecka mi to powtarzali.
Proszę.
A, bo to już się wytłumaczyło.
Dobrze, jak żyjesz, tak masz.
A jemu się bardzo podobało.
Nie, nie mamy baranki do tego, to był żarcik.
Jeżeli jesteście już długo w związkach, które was ograniczają, które wpływają na was destrukcyjnie, mijają lata i nie potraficie z tego wyjść, a chcielibyście, trzeba zacząć od prostej rzeczy, kochani. Od uwalniania się od poczucia bezradności, bezsilności i niemocy. Są to uczucia, które na pewno się tutaj wytworzą, ponieważ lata praktyki zrobią swoje. Jeżeli ktoś się czuje bezsilny, bezradny, czuje niemoc, jego umysł inspirowany tymi emocjami będzie mu podpowiadał, to jest niemożliwe, to jest nierealne, tego się nie da, tamtego się nie da, to już tak musi być, tu nie ma wyjścia, to trzeba znosić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ umysł inspirowany jest tymi emocjami i w związku z tym przekonaniami, bo to są też przekonania odpowiednie, czyli wierzymy w tym momencie we własną niemoc, automatycznie podświadomość, zgodnie z przekonaniami, zamyka nam drogi do rozwiązania problemu. Niemoc, żeby ją potwierdzić, podświadomość, pamiętajcie, zawsze zamyka drogi wyjścia. Bardzo skutecznie i bardzo zaradnie zamyka drogi wyjścia i rozwiązania problemu. Niemoc to niemoc, kochani. Dlatego pierwszą rzeczą, jaką trzeba się tutaj zająć, jest właśnie przepracowanie tej niemocy, bezsilności, bezradności. Ponieważ to będzie przede wszystkim też zawsze was zniechęcało, zawsze będzie działało demotywacyjnie na waszą w ogóle motywację do działania, na waszą chęć do działania, na potrzebę zaangażowania się, no bo każdy taki temat wymaga troszkę zaangażowania, prawda? Zazwyczaj w 5 minut się te tematy nie przerabia. Ale bardzo właśnie nam bardzo działa demotywacyjnie cały system poczucia bezradności, bezsilności. Dlatego w pierwszej kolejności trzeba się tym zająć, żeby to gdzieś tam, prawda, nie mieszało w głowie, nie hamowało, nie zniechęcało i nie prowokowało do wniosków pod tytułem, cześć, wniosków pod tytułem tak już musi być, nie dam rady, to jest ponad moje siły, bo będziecie potem tak żyli. Oczywiście bezsilność i bezradność w takich przypadkach ma wiele innych elementów ważnych, o których tutaj wspominaliście na samym początku, jak was pytałem, co was ogranicza. Przede wszystkim z każdą bezsilnością i bezradnością wiąże się cała gama, bogata gama struktury lęków. Lęki jest to jeden z najpoważniejszych elementów, który powoduje, że Jakieś związki, jakieś relacje potrafią nas zniewolić, ograniczyć, potrafią zadziałać bardzo, że tak powiem, wiążąco pomiędzy nami a konkretnymi osobami i konkretnymi ludźmi. Pamiętajcie, zawsze wam powtarzam i będę powtarzał. Lęk jest to uczucie, jest to rodzaj emocji, wibracji energetycznej, która powoduje, że mamy ochotę się albo zamknąć, albo wycofać do tyłu. A żeby cokolwiek osiągnąć, musimy iść do przodu. Lęk jest jednym z najsilniejszych demotywatorów, jest jednym z najsilniejszych inhibitorów w ogóle rozwoju i całego życia. Nie ma lepszych hamulców niż lęki. To hamuje prawie każdego. Jeżeli lęki są bardzo silne, jeżeli lęki są bardzo takie intensywne, jeżeli człowiek jeszcze rozwinął w sobie jeden element, lęki przed lękami, bo to jest też to, że z biegiem czasu zaczynamy się też bać odczuwania własnych lęków, zaczynamy wchodzić właśnie w fazę lęków przed lękami. Wtedy już w zasadzie można powiedzieć, że rozwijamy w sobie właściwą bezsilność i bezradność wobec własnych lęków. Zaczynamy się ich bać po prostu, zaczynamy rozwijać w sobie przekonanie, że w zasadzie nic z tym nie możemy zrobić. Wtedy, czując lęki przed lękami, żeby nie czuć lęków, zaczynamy unikać sytuacji, które je wywołują. To bardzo często wiąże się z tym, że wchodzimy w rolę na przykład podporządkowaną wobec kogoś, bierną, usłużną. Godzimy się na rzeczy, na które normalnie byśmy się nie zgodzili. Ba, godzimy się nawet na rzeczy, na które normalny człowiek w życiu by się nie zgodził, prawda? A my się zgodzimy. Żeby tylko nie czuć lęków, żeby tylko coś strasznego się nie stało, żeby tylko, prawda, była cisza, spokój, żeby nikt nas nie atakował, żeby nic się nie działo takiego, gdzie te lęki, nie daj Boże, by się potwierdziły. Także tutaj trzeba najpierw ugryźć też sferę lęków przed lękami. Jeżeli przestaniemy się bać własnych lęków, zaczynamy od tego momentu patrzeć na nie już bardziej technicznym wzrokiem. Zaczynamy w nich widzieć już wibrację energetyczną. Wtedy dużo łatwiej jest nam się rozprawiać z lękami, bo wtedy patrzymy na nie czysto technicznie już. Aha, pojawia się lęk, taka wibracja, aha, to gdzie jest przyczyna, rozumiecie? Już patrzymy technicznie, nie boimy się tego czuć, nie boimy się pozwolić temu przyjść. Pozwalamy sobie na konfrontację z lękami. Konfrontacja z lękami zawsze powoduje, że Niemalże z szybkością błyskawicy w niektórych przypadkach te lęki w naszych oczach maleją. Oczywiście nie wszystkie, bo jest pewna gama lęków, która naprawdę wymaga czasu do przepracowania, ale jest pewna